Chcesz przyspieszyć wysyłkę faktur do klientów oraz w łatwy sposób nadzorować terminy płatności? Zastanawiasz się, jak zminimalizować biurokrację i ilość błędów w codziennej pracy? Korzystaj z integracji FireTMS z e-nadawcą Poczty Polskiej. Jak to wygląda w praktyce? Możesz generować dokumenty nadawcze bez konieczności ręcznego wprowadzania danych czy tworzenia papierowej dokumentacji. Możesz też śledzić status przesyłki bez oczekiwania na fizyczne potwierdzenie odbioru czy zwrotu korespondencji. Status oraz termin doręczenia wysłanej faktury zobaczysz bezpośrednio w FireTMS. Jakie korzyści przynosi integracja e-nadawcy z FireTMS? Oszczędność czasu, między innymi dzięki szybkiemu generowaniu nadruków na koperty, automatyczne powiązanie wysyłek z fakturami w FireTMS, błyskawiczna informacja zwrotna po odebraniu przesyłki przez adresata, zmniejszenie ilości błędów dzięki automatyzacji zadań i pobieraniu danych z systemu, ułatwienie pracy działu księgowości i windykacji. Zarządzaj transportem. Lepiej. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z nami. Do zobaczenia.